Dzień dobry, dzień dobry. Dziś chciałabym powiedzieć o ubezpieczeniach dla kredytobiorców. Wielu z nas korzysta z banków i, i to, że chcemy coś wcześniej mieć, czy to mieszkanie, czy dom, czy, czy samochód, czy inne dobra. Czy w biznesie po prostu rozwijamy firmę, korzystamy z leasingów, z różnych form, będzie to kredyty obrotowe, nieobrotowe. No i co, co będzie, gdy nam się coś stanie? Nie wszystkie banki wymagają ubezpieczenia na życie. Ja osobiście też brałam kredyt hipoteczny na dużą kwotę i bank nie wymagał ode mnie ubezpieczenia, chciał tylko ode mnie, żebym ubezpieczyła, jakbym zachorowała chorowała dłużej, gdybym przebywała w szpitalu dłużej niż trzydzieści dni, to wtedy oni za mnie zapłacą ratę kredytu i takie ubezpieczenie tam kosztowało z dwieście ponad złoty. A co by było, gdybym umarła? Tego tu już by sobie po prostu odebrali nieruchomość i tyle. Więc warto wykupić ubezpieczenie na życie przede wszystkim, ale nie tylko, bo na życie to jakby nas brakło tak naprawdę. A nie zawsze tak jest, że nas braknie, a nie ma pieniędzy na spłatę, bo może się coś zdarzyć takiego, że poważnie zachorujemy. Albo po prostu zdarzy się wypadek i jesteśmy niezdolni do, do pracy. I wtedy nie stać nas na, na opłacanie rat, bo trzeba się leczyć, trzeba rehabilitować się, trzeba czasami no po prostu żyć, bo, bo jest nadzieja, że na przykład ze śpiączki się wy, wybu-, wybudzimy. A tutaj kredyt nie, nie spłaca się. Jeśli pracujemy oczywiście na etacie, no to, to tam jakieś pieniądze z tego zusu przychodzą, ale czy to pokrywa te, ten cały koszt, a tym bardziej cały czas kosztuje leczenie, <clears throat> leczenie i, i no, opieka cała i utrzymanie całej rodziny, powiedzmy. Więc warto wykupić takie ubezpieczenie, a są w ofercie kilka rodzajów ubezpieczeń, które właśnie nas, czy to ubezpieczają tylko samo życie, że tak jakby nas brakło, czy to nagle, czy, czy po, w przypadku choroby, ale tak samo możemy ubezpieczyć się od poważnych zachorowań, takich jak tam nowotwory i wiele, wiele innych chorób takich poważnych i wtedy, wtedy te pieniądze na ten, na ten kredyt będą. Też właśnie może się zdarzyć ta całkowita niezdolność do pracy. No to też tak, takie opcje są do wyboru. Także mm, Warto, warto przyjść, porozmawiać. Jestem dostępna codziennie od jedenastej do osiemnastej i można też ze mną online oczywiście się spotkać i przegadać taką, taką waszą sytuację, żeby, żeby nie było problemu jakby co. Jeśli wy nie braliście kredytu, a ktoś znajomy brał kredyt, to polećcie mój filmik, żeby po prostu skorzystał, żeby przemyślał, żeby był odpowiedzialny za siebie, za rodzinę, za to, że, że bierzemy zobowiązania, to musimy sta-, sta-, stanąć też do tego. Składki są różne w zależności od wielkości tam kredytu, od, ta, oczywiście cesja na bank też, też jest możliwa do zrobienia. Także przyjdźcie, rozmawiajcie. Dziękuję bardzo.